Dzień dobry, witam się. Witam się z wami serdecznie. Ja jestem Ania, jakby ktoś nie wiedział jeszcze. Witam wszystkich nowych gości na moim kanale. No, ja się właśnie szykuję do pracy, jest poniedziałek. Nie po weekendzie, bo w weekend też pracowałam. Ale włosy rosną. Uuu. No. Uuu. I co tam, moi mili państwo? Jak tam życie upływa? Nie wiem, jak was ustawić, żeby było widać. Już dopijam kawkę. O, nawet nie widać. Wstępnie się tu... O, coś mi tam... O. Wstępnie. Za niedługo trzeba wychodzić. No, na razie nie musiałam kupować podkładu, bo córa mi tutaj podarowała taki. No, powiem wam, chyba okej. Bardzo jest kryjący. Taki z tych mocniejszych. Bo to jest ogólnie tu napisane, że to jest podkład i korektor w jednym jakby, nie? No. Więc na razie nie muszę chodzić szukać <clears throat> jakichś dziwnych rzeczy. Trochę jeszcze mam włosy wilgotne, wilgoć. I co? Co wam powiem? No to wam powiem, co w tytule. Tak, wyjeżdżamy na święta. Decyzja zapadła. Mówiłam chwilę temu, że coś będzie i jak już ten takie będzie pewne, pewne, to wam powiem. No to wam mówię, bo już mamy zarezerwowane. Mieliśmy wstępnie gdzie indziej. No ale No ale, że tutaj zgadaliśmy się z Adelajdką. Wszyscy, co nie wiedzą, to Adelajdka to moja przyjaciółka, z którą wojażujemy. Zgadaliśmy się, że ona też by z chęcią pojechała gdzieś na święta. No. Więc padło na Kudowe Zdrój. Już mamy wstępnie zarezerwowany domek. Tak. Więc sobie jedziemy w ramach też takiego prezentu świątecznego, żeby pierdół sobie nie kupować. I zamiast robić tonę zakupów na święta i stać przy garach, to sobie po prostu pojedziemy odpocząć przez weekend, bo ja wtedy weekend mam wolny, nie muszę iść do pracy, no bo cały marzec zapierdzielam oprócz śród, więc pojedziemy sobie odpocząć. Tym razem zabieramy swoich mężów. Tak, Adelajdka też mężu ma. No bo na święta to ich zabierzemy, nie? Nie będziemy takie. No, pojedzie moja córcia i sobie tam będziemy odpoczywać, mam nadzieję. A to już wszystko się okaże na miejscu. I to tak wam powiem, że się już nie mogę doczekać. Mam tylko nadzieję, że pogoda dopisze, że nie będzie cały weekend padało w tym sensie. No bo to jeszcze jednak jest trochę czasu, niby blisko, a daleko. Więc, że pogoda nam dopisze, że będziemy mogli sobie zrobić ognisko, bo będzie możliwość zrobienia ogniska. Wiecie, ziemniaczki z ogniska, kiełbaska z ogniska. Ja oczywiście planuję już zrobić żurek, żeby tam wziąć na niedzielę, żeby sobie zjeść. Co jeszcze? Będziemy tam mieli też banię. Ja nigdy z bani nie korzystałam, <clears throat> więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie, bo jest tam bania. Taka, wiecie, na zewnątrz.
Więc się szykuje bardzo, bardzo fajny, przyjemny wyjazd w dobrym towarzystwie. Więc już naprawdę będę szybko pracować, żeby szybko minęło. Ja wiem, że to tak nie działa, no ale w mojej głowie tak działa. O. Jeszcze rzęsy i gotowa, ubieram się i wychodzę. Jeszcze sobie coś muszę do pracy wziąć do jedzenia, nie mam pomysłu kompletnie. Chyba się skończy na kanapce. No, a musieliśmy, wiecie, bo znaleźliśmy dość dużo lokalizacji, które w międzyczasie nam też zarezerwowywali, no bo to już, już. Więc parę też fajnych nam jakby przepadło. Znaczy nie wiem, no tak mówię, wiecie. Też nie chcieliśmy gdzieś daleko, żeby nie tracić nie wiadomo ile czasu na dojazd. Żeby w miarę szybko być i się cieszyć wolnym, nie? O, ja tylko jeszcze tusz, błyszczyk i gotowa. Coś mi tu, coś mi tu. Dlatego takie plany. Też nie zamierzamy się nie wiadomo jak śpieszyć tam z podróżą. Na pewno gdzieś po drodze przystaniemy, coś zobaczymy. Myśmy swego czasu z moim mężem często jeździli w tamte rejony. Znaczy nie może konkretnie do Kudowy, ale w tamtym kierunku.
Bo teraz jakoś mniej jest czasu na to. Ale jeszcze tak z rok temu, 2 lata temu to już w ogóle, to każdą wolną chwilę wsiadaliśmy w auto i sobie gdzieś jechaliśmy. Po prostu, wiecie, takie całodniowe wycieczki sobie robiliśmy. I zwiedzaliśmy tu bliższe lub troszkę dalsze okolice. Zdarzyło się, że do Czech dojechaliśmy nieraz. Bo to było na zasadzie, wiecie, wstajemy rano, jest sobota wolna, czy tam niedziela. I było, że to co, sprzątamy czy jedziemy? Jedziemy. Więc wiecie, kawa w termos, butelka wody i się jechało. Tylko wtedy jeszcze nie nagrywałam, więc... Ale wszystko w głowie jest. Gdzie się było, co się widziało. Bardzo miło wspominam te nasze pierwsze wycieczki. No teraz już niestety jakoś się tak porobiło, że tego czasu jest mniej, mimo że wtedy też oboje pracowaliśmy, jakoś było inaczej. No. Także teraz nam pozostaje tylko właśnie taki okres świąteczny, gdzie ja też pracuję świątek, piątek czy niedziela, prawdaż, ale akurat teraz będę miała wolne przez to, że teraz mam ten grafik, jaki mam. No ale sama się na to zgodziłam właśnie, żeby mieć ten weekend długi. No powiedzmy długi, bo sobota, niedziela i poniedziałek. Więc można sobie pozwolić na wyjazd. No. Dlatego ja Wam polecam, zamiast stać przy garach już tydzień przed, To po prostu spakować plecak i jechać. Wtedy naprawdę całkiem inaczej można i odpocząć, i spędzić te święta, bo spędzimy je razem, tak jak mówię, w gronie najbliższych. Więc co więcej trzeba? Co nam więcej trzeba? No. Dobra. Oczywiście włosy zwiążę, bo jakoś nie lubię w rozpuszczonych chodzić. Od zawsze w sumie. Ale nawet fajnie mi się układają dzisiaj. Widzę tak. No. Tak myślałam, czy je nie podciąć. Znowu tak wiecie, na boba. A na razie zostawię. Niech sobie rosną, chyba że mi coś walnie. O, Rysiu szaleje. No. To tyle chciałam wam przekazać, się z wami podzielić dla mnie dobrą nowiną. I co? I się ubieram i lecimy do pracy. Biorę sobie tego wege śledzika na raz, bo jeszcze go nie zjadłam, a już muszę. Boczniaki w sosie musztardowym. Kupione w Lidlu było, jakby coś. A do tego sobie wezmę, no, z masełkiem. O ile uda mi się posmarować, bo się strasznie kruszy. No. Coś takiego. Kurde, się nie da się posmarować.
Wezmę sobie jeszcze serek. Myślałam, że coś zdążę sobie przygotować. W sensie jakiś makaron czy coś. No ale nie zdążę już. Więc będzie tak. O. Kurczę. Raz, dwa i trzy. Trzy kanapeczki. A to jest bursztyn w plastrach. Tylko muszę poobcinać, bo on ma tą te łoto to, łoto to. No. A później w domu flaki. Będziemy jeść dalej flaki. Okropnie on się smaruje. To jest nierazowy graham. To jest, o, graham z Biedronki. Ten razowy jest super, ale ten graham to się sypie okropnie. O, i tu mam trzy kanapeczki z serem. Do tego biorę to. To zjadam tu. I spierdzielam. No, już żem w domu. Już se leżem.
Pizza zamówiona, 70 cm.
No ja, ty jesteś nienormalny.
Giga, największa jaka była. Z kurczakiem, serem i tak jak chciałaś, kiełbasa!
Widzicie? Kto dba <laughs> Kto dba o moją linię? Ja nie wiem, czy tym to tak długo pociągniemy.
Chciałam robić makaron ogólnie jak wrócę.
Dobra, nie będziesz się męczyć, pizza jedzie.
Ale wpadł na pomysł, że on będzie pizzę zamawiał.
Ja sobie już zamówiłem, więc czekaj, ja ci zaraz podam składniki, czekaj, tylko muszę znaleźć.
No, a ja przynajmniej się od razu położyłam, bo normalnie coś zmęczenie bierze. No i wracając do tematu, jest problemos się zrobił. Problemos się zrobił, bo córa miała wpłacić na resztę tam, żeby za parę dni dopłacić do całości i bankomat wciągnął pieniądze. No, to taki problem. No ale już jest wszystko zgłoszone. Wszędzie. Więc czekamy. Mamy nadzieję, że zdążą te pieniądze oddać, zanim trzeba będzie wpłacić resztę. No, wiecznie pod górę, wiecie? Wiecznie pod górę. No i w ogóle jeszcze kwestia kotków, no to od razu powiem, zanim będą pytania, czy tamten, że kotki mają ogarnięte już. No, wyłączyło mnie się. No więc tak, kotki mają opiekę zapewnioną w tym czasie. Gniecie mnie. Więc gitara. Nie trzeba ich brać. Chociaż można, bo tam jest ze zwierzętami, można wziąć zwierzęta.
Ja sobie nie wyobrażam z kotami dwoma jechać w aucie.
Ale Rysia brać. <laughs> Rysia brać, nie?
Wiesz, tam Rysiek normalnie pojedzie, ale nie wiem, co się będzie działo Nelly.
No. Dlatego zostają tutaj ten. Tak od razu mówię, jakby były pytania. No. I co? I czekamy na pizzę. I sobie może coś włączymy. Tak właśnie patrzę, że nic nie ma w telewizorni. O! Miodowe lata! Na nowie.
Na górę.
Tadzik! Lubimy. Ja lubię. Ja od początku jak wyszły <clears throat>
Nie, ale tyle lat. I się fajnie dalej to ogląda.
no 20? 98. Miodowe lata są. No to 24, 26 lat mają.
I cały czas oglądamy w kółko, nie? I cały czas coś...
No ale to cały czas śmieszy.
I cały czas śmieszne.
No. Coney Island.
No. Już szlafrok leży. Tyle. O, leci. Dobra, oglądam.
Ej, ale tu jeszcze w McDonald's, nie? Jest super combo za 19 zł. Co to jest?
Nie wiem, nie mów mi McDonald's.
No patrz. Tu masz jakiegoś hamburgera, jakiegoś chickena, frytki i kole do tego.
To jest to, co było.
No nie, bo było hitmaka za 15 zł.
No ale teraz to jest też hitmak tylko z tymi dwoma.
No nie, bo teraz to się super combo nazywa. To nie jest hitmak. O, to może sobie jutro w trasie skoczę.
Jak chcecie, to macie super combo w McDonaldzie. Daj mi spokój z tym McDonaldem już.
Średnie frytki, średni napój.
<laughs> Jaką minę ma. No, przyjechała pizzerina. No.
Dla ogórka trochę.
Ogórek zielony?
Mhm. No, patrz jakie kawałki dali tego kurczaka. Ładnie.
No, to my wpierdzielamy.
<clears throat>
No, takie kawały. Wielkie kurczaka są.
Nie, postarali się.
Dobra, to my wpylamy.
Smacznego.
Smacznego i pa!